Mówi Tooms. Nie, posłuchaj, jestem... W, jestem w Queens i słuchaj! Widziałem kostium. Słyszałeś? Tak, kostium. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, ile dni minęło. Nie wiem nawet, dlaczego wciąż żyję. Jeśli można nazwać to życiem.
Witam was wszystkich serdecznie, tu Blackclip, chciałem wam y, witam was w kolejnym odcinku, zagrajmy Spider-Man Ultimate Edition, Ultim, Ultimate. Właśnie tą misję trzecią zaczynamy y, od takiego no y, poradniczka, jak y, chodzi Venomem, poruszać się. Zapomniałem was powiedzieć, że na początku, że gra jest oparta na misjach dwóch przedstawicieli gatunku, czyli Spider-Man i Venom. Największy wróg Spider-Mana. Teraz musimy się pożywić i zdobywać no, doświadczenia i zemścić się na tych, co, którzy to mu zrobili. Jakiś gościu. Dowiecie się niedługo. To mi się podoba, że widać takie wbicia y, jego paz pazurów. A macie, haha. I chciałbym się wam pochwalić, że znalazłem wreszcie win, y, y, ukryty punkt y, programu y, te, no te, tego co nagrywam, zapomniałem jak się nazywa. Y, problem z nagranym dźwiękiem, czyli no wiecie, y, y, jak to się nazywa, no po nagraniu słychać tylko głos mikrofonu i cichy głos z gry. I rozwiązałem go w moim fi- pierwszym filmiku wrzucie, wrzuconym na YouTube'a.
Niezły bałagan. Nie mów.
A oto nasz pierwszy wróg, Wolverine. Ja zawsze wyłączam to. A ma.
Ahaha. Chodź tu, Wolverine. Wolverine, twój motor został rozdupcony. O ty no. Nie łapcie go w te swoje... Yy, nie wysysajcie z niego energii, bo i to nic wam nie da. Tylko marnowanie życia. I nie marnujcie czasu na wysysanie z ludzi. Na wysysanie z ludzi energii. Zaraz będzie po nim. No już po nim. No. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Spider-Man Ultimate.